Chciałbym Państwa serdecznie zaprosić na pierwszy kongres online Multiforum Interna. Kongres odbędzie się 12 stycznia 2024 roku. Jako kierownik naukowy tego kongresu pozwoliłem sobie wybrać podstawowe problemy w dziedzinie chorób wewnętrznych, które nurtują każdego lekarza praktyka. Podzieliłem nasze tematy na trzy główne sesje. To problemy podstawowe w internie, gdzie będą mogli Państwo zapoznać się z codziennymi bolączkami każdego lekarza internisty, od płynoterapii poprzez pułapki farmakoterapii czy leczenie tlenem, aż do bardzo aktualnego tematu terapii daremnej. Sesja druga poświęcona będzie nowym terapiom w nowych czasach, a więc przegląd nowych wytycznych, nowych leków w dziedzinach podstawowych internii: cukrzycy, nadciśnieniu tętniczym, niewydolności serca czy przewlekłej chorobie nerek. I wreszcie temat trzeciej sesji, który bardzo mnie frapuje od wielu, wielu lat, odkąd jestem lekarzem praktykiem, czyli ślepe uliczki farmakoterapii. W tej sesji postaramy się wyjaśnić pewne mity i fakty dotyczące farmakoterapii codziennej praktyce lekarskiej, w tym polipragmazji, która jest bolączką nie tylko interny, ale całej medycyny. Serdecznie Państwa zapraszam już dziś. Mam nadzieję, że się spotkamy. Po każdej sesji będzie możliwość dyskusji i zadawania pytań. Dziękuję serdecznie.